Cześć, dzisiaj odcinek o social mediach, o reklamie w internecie, o promowaniu swojej firmy. Jeśli nie ma Cię w internecie, nie ma Ciebie i nie ma Twojej firmy w świadomości potencjalnych klientów. A więc, nie przedłużając, lecimy z tematem. Gdy zaczynałem swoją działalność w 2008 roku, nie do pomyślenia byłoby reklamować się w internecie. On jeszcze raczkował w Polsce, miał bardzo mało użytkowników. Reklamowałem się w gazetach, w portalach lokalnych, gdzie zachęcałem do udziału w imprezach prowadzonych przeze mnie, gdzie reklamowałem swoją firmę. Na początku powiem Ci o Facebooku. Ja na Facebooku pojawiłem się w 2013 roku i była to nowość dla mnie i pewien fenomen, w jaki sposób klikając sobie w swoim gabinecie mogę dotrzeć do wielu, wielu klientów, mogę zaprezentować im materiał foto, wideo, mogę porozmawiać na tak zwanym czacie, mogą przesłać mi wiadomość. Niesamowita rewolucja, jeśli chodzi o reklamowanie się w internecie. I widzieliście, jak to wygląda. Jest to profil pełen zdjęć, filmików, interakcji z moimi przyszłymi klientami. Szereg możliwości, rolki, czyli takie krótkie formy filmowo-zdjęciowe, stories, też krótkie formy, gdzie pokazujecie codzienność swojej pracy. Bardzo ważna systematyczność zamieszczanych postów, dobre opisy, dobre zdjęcia, oznaczenie firm współpracujących i cóż, do roboty.
Kolejna z platform, chiński TikTok. Absolutny fenomen ostatnich lat. Takie miejsce, gdzie promuje się swoją markę w postaci filmów, krótkich filmików. Ja również i moja oferta jest na tej platformie. Zobaczcie, jak to wygląda. Co mogę podpowiedzieć? Bardzo ważne jest kilka pierwszych sekund tej waszej prezentacji. One mogą zdecydować, czy klient, czy potencjalny widz zostanie z wami do końca filmiku, czy też przeskroluje do następnego tematu. Zobaczcie, jak to wygląda. Twojej firmy nie może zabraknąć również na Instagramie. Instagram jest to taka social mediowa platforma, która promuje szczególnie zdjęcia. Chociaż trend wszystkich platform współcześnie jest też taki, by zamieszczać rolki i stories, czyli takie krótkie formy filmowe. Pokazuj się na Instagramie, pokazuj się w dobrej jakości, wykonywuj zdjęcia dobrej jakości, nagrywaj dobre rolki, interesujące stories, pokazuj swoją codzienność, swoją pracę, swoją firmę. Nie może Ciebie tam zabraknąć. Zobacz, jak to wygląda na moim profilu.
Istnieją też inne miejsca, w których powinna pojawiać się reklama Twojej firmy, propozycja tego, co robisz. W przypadku usług DJ-a są to portale promujące naszą działalność, jeśli chodzi o imprezy okolicznościowe. Można reklamować się na OLX-ie. Moja oferta jest również w innych miejscach. Jestem na Twitterze, jestem na Mixcloudzie, gdzie zamieszczam swoje remiksy. Możesz być na Twitchu, gdzie możesz transmitować swoje wydarzenia na żywo. Cała masa różnych platform. Możesz pokazywać siebie na Pinterestie i możesz szukać jednocześnie inspiracji na wszystkich wymienionych przeze mnie portalach, gdzie Ty sam jesteś, ale jest też również ta bardziej świadoma internetu konkurencja. Oczywista oczywistość, wizytówka Twojej firmy powinna znaleźć się w wyszukiwarce Google. Tam po wpisaniu słów kluczowych dla tego typu działalności, czyli w naszym wypadku DJ, wodzirej, prezenter muzyki z nazwą miasta, w pobliżu którego lub w którym działasz, z nazwą regionu, które to słowa będą prawdopodobnie wpisywane przez potencjalnych klientów. Taka wizytówka powinna znaleźć się w mapach Google z określeniem adresu, z przekierowaniem na inne social media, na stronę internetową i tam też klienci mogą kontaktować się za pomocą wiadomości, za pomocą maili, mogą dodawać opinie. Ty również możesz tą wizytówkę uaktualniać, dodając zdjęcia, filmiki, opisując usługi swojej działalności. Zobacz, jak to wygląda w moim przypadku.
A i jeszcze zapomniałem dodać, że jestem na Spotify, gdzie prezentuję swoje playlisty, ulubione utwory, gdzie moi klienci mogą spojrzeć, jakich piosenek mogą spodziewać się na imprezach prowadzonych przeze mnie. Jak widzicie, cała masa możliwości. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, zapraszam na mój kurs DJ-ski, gdzie analizuję pozycję Twojej firmy w internecie, doradzam, co zmienić, co poprawić, co usunąć i jak pokazywać swoją firmę klientom w internecie. No jestem oczywiście na YouTubie. Pozdrawiam, cześć.